Pracowałem kiedyś w Petersburgu i chodziliśmy razem z księżmi do sióstr misjonarek miłości, sióstr Matki Teresy z Kalkuty. Kiedy do nich przychodziliśmy, to one często nas prosiły o jakąś pomoc. Zajmowały się bezdomnymi. Któregoś dnia przełożona poprosiła, żeby pomóc przyprowadzić, w zasadzie przenieść jednego z bezdomnych, który leżał na kawałku tektury na ziemi, był bez nóg, bez jednej ręki. Kiedy go przynieśliśmy do domu, do mieszkania sióstr, to siostry włożyły go, zanieśliśmy go do wanny i siostry zaczęły go myć. Był strasznie brudny i miał na ciele takiej wielkości dłoni miejsca, gdzie żyły różne zwierzątka, robaki, pluskwy. Ja wtedy nie wytrzymałem, wyszedłem. Do dzisiaj sobie to jakoś wypominam. Kiedy siostry go umyły, przełożona potem opowiadała, położyły go do łóżka i on chwilę potem zmarł. Dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus nas pyta tak naprawdę o miłość. Pragnie miłości. I kiedy mówi apostołom, wy dajcie im jeść, to mówi im, wy pokażcie im, jak mają kochać, jak mają się dzielić miłością. To jest pytanie, które dzisiaj stawia nam, które dzisiejsza Ewangelia stawia nam. Czy dajemy miłość sobie nawzajem?